Walery Czarnecki został doceniony przez Towarzystwo Patriotyczne za krzewienie tożsamości terytorialnej.
Sądzę, że dzisiaj Państwo się będą bardzo, bardzo dobrze bawić. Tożsamość terytorialna, tak by to można było określić, a więc mówienie o Łużycach górnych, dolnych, czyli o krainie historycznej, a też i promocja tego regionu poprzez chociażby ten pomysł, który realizujemy, a więc Księstwo Czocha. Przypomnę, że miłościwie nam panującym Janem I, księciem Księstwa Czocha, jest akurat Jan Pietrzak.
Towarzystwo Patriotyczne, któremu przewodzi znany kabareciarz Jan Pietrzak, przyznało nagrody, Aby Polska była Polską, jeszcze kilku innym osobom, które dają przykład całej Polsce swoją patriotyczną postawą: Arkadiuszowi Gołębiewskiemu, Markowi Nowakowskiemu, Janowi Kelusowi, Józefowi Małobędzkiemu, Jerzemu Luftman i Witoldowi Kierzunowi.
Towarzystwo Patriotyczne to jest fundacja, która, proszę Państwa, zajmuje się docenianiem tego wszystkiego, co nam w Polsce próbują odebrać różne wraże siły, a więc umiłowania naszej historii, prawdy o Polakach, prawdy o naszych bohaterach, o polskim heroizmie.
Cieszy to, że projekt powiatu lubańskiego Księstwo Czocha został zauważony i doceniony na szczeblu ogólnopolskim.
Bo to też jest element promocyjny, że akurat w Warszawie, akurat w Foksalu, czy na Foksalu, w miejscu szczególnym i znanym historycznie, a też i z telewizji, gdzie było grono ludzi zgromadzonych z całej Polski, o czymś takim mogliśmy mówić. No więc taki element promocyjny, z czego się bardzo, bardzo cieszę. No a poza tym, no cóż, takie wyróżnienie cieszy, zwłaszcza od króla polskiego kabaretu.
Nagrodę wręczono na koncercie Niepodległości w siedzibie Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich w Warszawie. W swoim przemówieniu podczas uroczystości Walery Czarnecki podkreślił, że ta nagroda jest zwieńczeniem pracy wielu ludzi, którzy z pasją i wyobraźnią przybliżają społeczeństwu turystyczne walory Łużyc.
Przez duże O składa się z małych ojczyzn. Traktuję to wyróżnienie jako dostrzeżenie tego, że ta wielka ojczyzna, ojczyzna przez duże O, składa się z małych ojczyzn.